Hejka, jeżeli mnie nie znacie, mam na imię Lena i jestem exchange studentką w tym roku na wymianie w USA. I dzisiaj jest bardzo stresujący dzień. Pierwszy dzień szkoły. Ja już w swojej głowie wczoraj zdecydowałam, co ubieram. Czy wy w ogóle widzicie, że ja mam własną? Dla mnie to nie jest szafa, to jest garderoba. Ej, wiecie co? Stresuję się. Najbardziej stresuje mnie lunch break. Bo ogólnie w Stanach nie ma czegoś takiego jak przerwy. Pomiędzy lekcjami idziesz po prostu z klasy do klasy. I później jest taka jedna wielka przerwa, lunch break, która trwa godzinę, półtorej, zależy od szkoły. W sumie nie wiem, ile tutaj będzie trwała. Gdzie wiecie, wszyscy ze sobą sobie razem siedzą, gadają, jedzą. Błagam, żebym ja już kogoś poznała do tego lunch break i z kimś siedziała. Bo jak nie, to będę musiała wyciągnąć ruch na zasadzie: Hi, I'm Lena. I'm exchange student from Poland. Do you mind if I sit with you today? Nie no, spoko, ale stresujące. No hello! Wróciłam ze szkoły. Jak widać po humorze. Było fajnie. Było naprawdę fajnie. Jest godzina 16. Ej, jestem po prostu podekscytowana. To jest czas na to, żeby wam wszystko opowiedzieć. Zaczęłam od bandu. Poznałam mega dużo ludzi dzisiaj. Najpierw poznałam takiego chłopaka, <laughs> mega spoko ziomek. No i on w sumie przedstawił mnie paru osobom. No i poznałam parę dziewczyn, też mega fajne dziewczyny. A jedna z nich zaczęła do mnie tak więcej ze mną rozmawiać i w ogóle, no to ja byłam jak Ktoś ze mną rozmawia. <laughs> No i okazało się, że mam z nią razem trzy klasy pod rząd. Band, Advocacy. Ja w ogóle nie miałam pojęcia, co to jest za przedmiot. Kumacie, że to jest taki przedmiot, na którym siedzicie i jak macie jakieś problemy dotyczące różnych przedmiotów, to nauczyciel Wam z nimi pomaga i inni uczniowie, na przykład, nie wiem, macie advocacy z kimś, kto jest mega dobry z matmy i macie problemy, to możecie podejść, podbić i nie wiem, może Wam wytłumaczyć, pomóc i tak dalej. Robicie wtedy zadanie domowe na tej lekcji. Mega spoko przedmiot. Taki zapychacz, ale fajny. Później z tą samą dziewczyną poszłam na trzecią naszą wspólną klasę, czyli Field Ecology. Mega luźny, fajny nauczyciel. <laughs> W ogóle oni wszyscy, nauczyciele, mega fajni, naprawdę. Przyszłyśmy troszeczkę spóźnione. W sensie pomiędzy lekcjami jest naprawdę bardzo mało czasu na to, żeby przejść z klasy do klasy i my po prostu szłyśmy z punktu A do punktu B i tyle czasu nam to zajęło. Nagle nauczyciel tak chodził sobie po klasie i my wypisywaliśmy w zeszycie różne rzeczy i musieliśmy się najpierw podpisać. I on nagle podszedł do mojego zeszytu i mówi tak: Lina? A ja mówię: no, <laughs> Lena. No i ja do niego mówię, że I'm an exchange student. I on do mnie mówi, że oh, let me guess, let me guess, bo chciał zgadnąć, skąd jestem. No i powiedział, żebym powiedziała jakieś zdanie po polsku. I zaczął wymieniać wszystkie możliwe kraje w Europie, ale no nie zgadł. I on do mnie mówi, żebym dała mu podpowiedź. No to mu powiedziałam, że jakby środek Europy. No i wtedy powiedział, że Polska. Później był lunch break. I ja byłam wdzięczna, że miałam 3 godziny z tą dziewczyną pod rząd, bo ona mnie wzięła do siebie, w sensie tam, gdzie ona zawsze je. Przy czym lunch break to dla mnie była najbardziej przerażająca część dnia. W sensie w mojej głowie, zanim poszłam do tej szkoły, ja byłam jak: Bo to jednak jest 40 minut siedzenia z kimś, jesz. Ja się bałam, że będę siedziała sama. Całe szczęście. Poszliśmy razem do klasy, gdzie miałyśmy właśnie band i tam mnóstwo ludzi siedziało właśnie z bandu. I zaczęliśmy gadać wszyscy. No i spoko, fajnie było. Uwaga! Coś, co tu jest mega innego, <laughs> mega innego niż w Polsce. Jeżeli chcecie iść do toalety się załatwić, to nie jest na zasadzie podnoszę rękę, mogłabym wyjść do toalety? Nie. Tutaj nie mówicie nic, wstajecie, przy drzwiach jest kod do zeskanowania, skanujecie ten kod, wypełniacie dosłownie króciutki formularz na Google i dopiero wtedy możecie wyjść. No i co, po lunch break miałam anatomię i fizjologię. I potem miałam chór. Chór był tak zarąbisty. Tak zarąbisty. Chór, najlepsza lekcja. W sensie mega fun. Rozśpiewaliśmy się, pogadaliśmy sobie, później była jakaś zabawa fajna, taka no trochę na zasadzie kalambury, ale śpiewane, no whatever. Wszyscy nauczyciele są mega wychillowani, mili, otwarci, mega, mega cool. I Najlepsza część dzisiejszego dnia. Tak się jaram, tak się jaram, Boże, tak się cieszę, że ją poznałam. A więc podczas lunch break, gdy gadałam z taką jedną dziewczyną, to podeszła do mnie inna dziewczyna. I mówi do mnie tak: jakie słodkie! Mówi do mnie: dziewczyno, musiałam ci to powiedzieć, ale jesteś gorgeous! Jaka słodka! I zaczęłyśmy rozmawiać. I tak sobie chwilę rozmawiałyśmy. Mega miłe to było. I ona na sam koniec powiedziała do mnie tak: We're definitely gonna be friends. Yes, we will be friends. Naprawdę ją polubiłam i się cieszę i się wymieniłyśmy już numerem telefonu. Fajnie, cieszę się. Cieszę się, że kogoś poznałam, że ktoś był na tyle otwarty, że do mnie podszedł i że no nie, no fajnie. Będę Wam robiła jeszcze update. Ogólnie barwy mojej szkoły: czerwony, czarny. Czerwony, czarny, yes. Yes. <laughs> Sorry. Macie 9 lekcji jakby. W ogóle to jest śmieszne. Poczekajcie, ja Wam powiem dokładnie.
W Polsce lekcja trwa 45 minut.
To są w ogóle takie śmieszne godziny, nie, niepełne w ogóle. Nie, że wiecie, półtorej godziny, tylko godzina 22 minuty. <laughs> Moja szkoła czerwony, czarny. Zapamiętaliście. Generalnie mam w planie wpisane 9 lekcji. Są tak zwane dni czerwone i czarne. Dzisiaj był dzień czerwony, jutro będzie czarny. Co oznacza, że jak mam swoje lekcje tutaj 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, no to dni czerwone to są lekcje 1, 3, 5, 7, 9. A czarne, no to 2, 4, 6, 8. I guess. Jeszcze nie wiem. Dopiero minął jeden dzień. Więc jutro będę miała inne klasy. Więc na nowo będę musiała się trochę odnaleźć i pytać się innych ludzi, czy mógłby mnie gdzieś podprowadzić pod jakąś klasę, bo nie wiem, jak tam dojść. Ale spoko. Fajnie, najbardziej się cieszę, że ta dziewczyna do mnie podeszła. Naprawdę wydaje się być fajna i taka otwarta i miła i fajnie, no. A, no i nie skończyłam Wam mówić. Kumacie to? Uwaga. Lekcję zaczynacie o godzinie 8 i macie tą lekcję do godziny 9:22. Później macie 8 minut na to, żeby przejść do kolejnej klasy. Później ta lekcja trwa 39 minut, właśnie advocacy. To jest ta lekcja właśnie, na której robisz inne przedmioty. Później masz 5 minut na przejście na kolejną lekcję. I lekcja znowu trwa godzinę 22 minuty. I jest lunch. I lunch trwa 40 minut. I w ogóle to jest zabawne. Lunch się kończy o 12:16. Dzwoni dzwonek. I od tego momentu macie 5 minut na przejście do kolejnej klasy. Czyli to się jakby nie wlicza w przerwę, w ten lunch break. No i później po lunch break macie znowu godzinę 22 lekcji, znowu 5 minut na przejście do kolejnej klasy i godzinę 22 lekcji. Czyli macie łącznie 4 lekcje po godzinę 22 minuty i 40 minut lunch break. W sumie to fajnie. Jakoś o dziwo szybko leciały te lekcje. No ale jutro moje przedmioty to tak. Government. Uff.
Angielski. Honor class. Boję się tego. Boję się tego. W ogóle dzisiaj ogólnie, jeżeli chodzi o angielski, dawałam sobie radę. Spoko. Ale pan od anatomii i fizjologii, uff, to jak on szybko mówił i używał różnego słownictwa. Ja siedziałam i byłam jak... I jeszcze on coś do mnie mówił. I mnie pytał o stopnie Celsjusza, no bo oni mają też inny odpowiednik. W pewnym momencie nie zrozumiałam, co powiedział i powiedziałam: nie, nie. Mam nadzieję, że dobrze powiedziałam, ale chyba dobrze, bo nikt nic nie powiedział i cała klasa to słyszała. I on też się w sensie, nie wiem, chyba normalnie, nie wiem. Historie, co to są za lekcje jutro? Znowu mam advocacy, bo to jest codziennie. I mam lunch break, ale fajnie. I'm happy. Ale jak wchodziłam do tej szkoły, to byłam tak obsrana w majty. Znaczy, byłam podekscytowana, ale byłam jak... Bo ja jestem mega otwartą osobą. Myślę, że to widać. Ale gdyby to była polska szkoła, chill. Ale fakt, że muszę wszystko mówić po angielsku. Ha. Ale kurde, jakoś tak długo, długo, długo. I wiecie, ja byłam w domu za 15 16, a nie byłam na treningu sportu, bo sporty się zaczynają w poniedziałek. Mamy czwartek. Fun fact, nie mam matematyki przez cały rok. I mean, tutaj matma i tak by była prosta. Chyba żebym wzięła honor classes, z czego bym nie wzięła i nie zrobiła. W sensie niby to źle, że będę rok bez matematyki, ale po pierwsze małe wakacje. Po drugie stwierdziłam, że jak mam wybierać pomiędzy mega prostą matematyką, to jakbym poszła nie na honor classes, pewnie taka by była, a pomiędzy czymś fun, to wzięłam coś fun. Dobra, to by było chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. Nie wiem, czy mam coś jeszcze do powiedzenia. Jeżeli jest coś, co chcielibyście zobaczyć u mnie na kanale, no to proszę mi to pisać w komentarzach, albo jak macie jakieś pytania. Tymczasem proszę mnie zasubskrybować, zostawić lajka. <laughs> No i to by było na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Buźka, pa pa!